Hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni, moi kochani, energetyka codzienna dla wszystkich z kart Osho. Będziemy sobie robić dla wszystkich znaków zodiaku od baranka aż do rybek na dzień dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne i nie z wszystkimi te karty będą rezonowały. Zatem na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Dobra, zaczynamy. Co zatem u baranka na ten dzień? Drogie baranki, możecie mieć energetykę zaburzoną poprzez trzymanie się pewnych starych spraw. Może nie potraficie czegoś odpuścić, może być tak, że to Was gdzieś będzie blokowało przed tym, żeby zdobyć to, co by się tak fizycznie gdzieś w przyszłości chciało. Może macie jakieś plany, drogie baranki, ale trzymacie i porównujecie doczesne życie do tego, co było. Będzie to taki dzień wspomnień, a będzie to taki dzień pewne, pewnej refleksji nad swoim życiem. Jeżeli chodzi na przykład chodzi o partnerstwo, możecie porównywać do tego, co było, a co minęło. Możecie wspominać byłego partnera i porównywać do doczesnego. Możecie też, słuchajcie, w ogóle zaglądać w przeszłość, tak? Wspominać dawne, uciek- uciekające już lata. Jeżeli chodzi o pracę, może być tak, że nie widzicie świetlanej przyszłości, bo cały czas porównujecie doczesną pracę do tej energii, która już się zakończyła. Mogły być jakieś zmiany u niektórych baranek pracy i też gdzieś będzie wspominanie starości. Natomiast niech się spełnia i wypełnia tylko to, co dobre, a złe niech odchodzi. Byk. No nie, słuchajcie, drogie byczki, to co u baranka. Taka jest energia, trzymanie starych rzeczy, trzymanie się przeszłości. Nie widzicie tej przyszłości, nie widzicie tego, w czym teraz jesteście, bo będzie to też dzień, w którym będziecie wspominać stare rzeczy, starego partnera, stare emocje, stare powtarzające się gdzieś rzeczy, które gdzieś was będą blokowały przed tym, żeby ruszyć do przodu. Może być tak, że trzymacie się za mocno tego i nie realizujecie planów w tym partnerstwie, jeżeli mówimy tutaj, słuchajcie, o relacje uczuciowe, tak? Może być tak, że ktoś rozstał się ze swoim partnerem, ale dalej to przeżywa, drogie byczki. Może być tak, że w doczesnym życiu po prostu patrzycie w stare rzeczy i przypominacie to, co było. E, może to Was gdzieś blokować. E, jeżeli chodzi o pracę, to też jest gdzieś przyglądanie się staremu. Może ktoś zmienił pracę, słuchajcie. E, tak jak u baranka, drogie byczki, um, bo to jest ta sama karta, możecie po prostu zaglądać wstecz, nie widzieć tej przyszłości. Może być tak, że ktoś porzucił pracę, e, odszedł z tej pracy, został zwolniony, ale gdzieś dalej sentyment jest do tego, co było i w tym dniu będzie powracanie emocjonalne do starości. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Co u bliźniąt? Walka. Dużo emocjonalnej walki o siebie, o to, co by się chciało. Słuchajcie, jesteście w stanie wy-, wyciągnąć nawet to, w cudzysłowie, najcięższe działo, żeby stanąć w obronie własnego zdania, zmian w swoim życiu. Może patrzycie w przyszłość i potraficie zawalczyć o siebie. Jeżeli chodzi o pracę, walczycie o lepsze stanowisko, o rywalizację, słuchajcie, bo tutaj w tle widać rywalizujące ze sobą osoby. Może być tak, że ktoś niekoniecznie chce być w tej rywalizacji uczciwy, ale wy jesteście mocną osobą i potraficie zawalczyć o siebie. Może być tak, że postanawiacie zmienić coś w swoim życiu, ale macie energię do tego. Jeżeli chodzi o uczucia, walczycie o swoją miłość, a tak naprawdę walczycie o siebie, o swoje zdanie. Może być tak, że nie popuszczacie już drugiej osobie. Gdzieś, jak, jeżeli były jakieś kłamstwa, słuchajcie, potraficie zawalczyć po prostu o to, żeby ta miłość w waszym sercu zaiskrzyła, żeby ona była, żebyście się czuli po prostu spełnieni. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Rak. Zobaczmy, co u raczka. No, drogie raczki, w ogóle to jest taki dzień, widzę, mocno emocjonalny u wszystkich jak na razie. Drogie raczki, będzie to dzień z poczuciem winy. Jakie rzeczy mogą wychodzić na jaw? Może być tak, że nie zrobiliście czegoś, słuchajcie, i macie to poczucie winy, jeżeli chodzi o pracę. Może nie wysłaliście, słuchajcie, jakiegoś C V, czas minął, tak? Może się ocknęliście dopiero. Może być tak, że nie zrobiliście w pracy jakichś rzeczy, nie, nie wiem, nie wysłaliście maila, listu, nie otrzymaliście pewnych wiadomości. Macie poczucie winy z tego tytułu, bo czegoś nie zapięliście do samego końca i czujecie się osaczeni, czujecie się, że nie, nie zrobiliście tego i macie to, tą winę, czujecie, um, że jest w was, gdzieś zakorzeniona bardzo mocno będzie. Jeżeli chodzi o przygotowanie do rozmowy, słuchajcie, możecie mieć pewne poczucie winy, że nie jesteście gotowi tak, jakbyście tego chcieli, nie przygotowaliście się, jeżeli chodzi o jakieś egzaminy do końca, boicie się tego, co będzie i macie cały czas poczucie winy, takie, które w tym dniu będzie was bardzo obarczało. Jeżeli, drogie raczki, chodzi o uczucia, może być tak, że też macie jakieś poczucie winy, bo czegoś nie zrobiliście albo zrobiliście i to odwróciło się przeciwko wam, a tak naprawdę to wy stajecie tutaj w ocenie innych i tutaj gdzieś emocjonalnie to poczucie winy w tych sprawach bardzo ważnych dla was, drogie raczki, będzie w was istniało w tym dniu. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi.
Lew. Zobaczmy, co u lwa. No, też bardzo emocjonalny dzień. No, to na pewno jakiś taki musi, musi być taka energetyka. Słuchajcie, drogie lwy, będziecie bardzo mocno umysłowo spięci, bardzo dużo analizy, bardzo dużo patrzenia w głąb siebie, w ogóle analizowania swojej przyszłości. Za dużo kłębi się wokół Was myśli, które w Waszym umyśle się zakotwiczyły. One też mogą gdzieś Was przyblokowywać, słuchajcie, bo ten umysł jest przeciążony. Jeżeli chodzi o pracę, bardzo duża ilość pracy, za dużo bierzecie na swoje barki, drogie lwy, w tym dniu. Może chcecie złapać dużo, dużo rzeczy naraz, a to się tak nie da, jesteście przeciążeni. Uważajcie też na te myśli, które mogą Wam się kotłować wokół Was, w Waszym umyśle i które będą Was odwlekały od danej sytuacji, bo te myśli będą zbyt mocne. Jeżeli chodzi o uczucia, za dużo myślicie, uwaga na przeciążenia, jeżeli chodzi o, o te stany, tak? Ważne, żeby zwrócić uwagę tylko na te najważniejsze rzeczy. Może być tak, że za dużo analizujecie i po prostu wasza wyobraźnia tak mocno pracuje, słuchajcie, że za dużo sobie gdzieś tam wyobrażacie. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Panna. Och, drogie panny, uwaga, karta polityki przestrzega Was w tym dniu przed fałszywymi osobami, które gdzieś wokół Was mogą się zbliżać, mogą się kręcić, zakładają maski, udają przyjaciół, udają wsparcie, a niestety może tak nie być. Uważajcie też w tym dniu, ponieważ karta Was przestrzega przed tym, drogie panny, żeby też nie mówić wszystkiego i wszystkim, co macie w planach, co chcecie osiągać, bo może ktoś to po prostu wykorzystać przeciwko Wam i tak naprawdę wskoczyć na to miejsce, które gdzieś macie w planach. Jeżeli właśnie chodzi o pracę, może to być podbieranie, słuchajcie, nowych planów, um, um, takie wkradanie się w łaski Wam z założoną maską, udając przyjaciela, tak naprawdę być może ta osoba będzie chciała to wykorzystać przeciwko Wam, zatem uwaga, uwaga na podpisy, jeżeli macie coś do podpisania w pracy albo też w życiu prywatnym, zwróciłabym uwagę na jakieś małe kruczki, gdzieś może być coś niestosownego dla Was ujęte, czego nie wypatrzycie. Jeżeli chodzi o uczucia, też uwaga, bo w tych uczuciach może być ta energetyka zaburzona, może być tak, drogie panny, że ktoś po prostu Was oszukuje. Ktoś nie chce Wam czegoś powiedzieć, to nie musi być partner, słuchajcie, to może być przyjaciel, to może być znajomy, na którym zawsze mogliście niby polegać, a się teraz okazuje, że zranił Wasze uczucia. Zatem niech się spełnia i wypełnia tylko to, co dobre, a złe niech odchodzi. Waga.
No, zobaczmy. Drogie wagi, zrozumienie nareszcie do Was przychodzi. Otwieracie się na swoją przyszłość, na swoje szczęście, co jest bardzo ważne. Pozwalacie wyjść sobie z pewnego zamknięcia, macie wokół siebie przyjaciół, macie wsparcie i to Wam też tak naprawdę, drogie wagi, otwiera pewną bramę i przejście do przodu. Jeżeli chodzi o uczucia, zrozumicie te błędy, które być może gdzieś w Waszym życiu występowały. Nadchodzi poprawa, nadchodzi, słuchajcie, poprawa relacji, współdziałanie, współtworzenie swojego szczęścia, swojej przyszłości i swojego tak naprawdę wypełnionego, zadowolonego serca. Jeżeli chodzi o pracę, zrozumicie te swoje błędy, jesteście w trakcie naprawiania, wyfruwacie do przodu, macie wsparcie innych osób, jeżeli takowego wsparcia potrzebujecie, zasięgnijcie dobrej rady. Jeżeli chodzi o tą pracę, nadal słuchajcie, zrozumicie, co trzeba zmienić. Może być tak, że ktoś w tym dniu decyduje się na zmianę swojego życia i poczuje wreszcie wolność. Natomiast niech się spełnia i wypełnia tylko to, co dobre, a złe niech odchodzi. Skorpionek. Słuchajcie, dobra. Źródło. Drogie skorpiony, zwróćcie się w głąb waszego źródła, waszej energii, która jest po prostu w was. Ona jest zakorzeniona, warto w tym dniu z tego, skorpiony, korzystać, ponieważ jest to bardzo mocna energetyka, która uwolni was od pewnych blokad. Jeżeli chodzi o um, pracę, jak najbardziej zwracacie się do własnego źródła, ono płonie, ma energię, ma satysfakcję. Potraficie, nawet jeżeli Wam się teraz może, drogie skorpiony, nie wydaje do końca to takie otwarte, potraficie zawalczyć właśnie o siebie. Macie tą energetykę i ją znajdziecie w środku Was. Jeżeli chodzi o uczucia, walczycie o siebie, walczycie o swoje szczęście. Źródło Waszego istnienia jest w Was tak naprawdę. I to, co wyjdzie od Was, to będzie przekładanie na Wasze szczęście. Zatem niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Strzelec. Zobaczmy energetykę. No, drogie strzelce, dalej trzymacie się pewnej przeszłości, boicie się, tak jak u barana i byka w tym dniu. Będzie bardzo energetyka stłumiona, ona będzie przyblokowana. Cały czas patrzycie wstecz, nie widzicie przyszłości, nie widzicie dla siebie dobrych dróg w tym dniu, nie widzicie wyjścia z danych sytuacji, nie widzicie uwolnienia od pewnych rzeczy. Jeżeli ktoś zmienił pracę, słuchajcie, na pewno patrzy wstecz i porównuje do tego, co było. Może boicie się tej przyszłości, bo nie widzicie tego tak jak przedtem, tak? Jeżeli ktoś chce zmienić pracę, to i tak nadal będzie tkwił w tym, co było, bo gdzieś to będzie porównywał do, doczesne życie teraz do tego, co było, tak? Boicie się zmian.
Cały czas będziecie się przyblokowywać, nawet jeżeli mogłoby być dobrze, to Wy i tak trzymacie się przeszłości, trzymacie się starego, patrzycie cały czas wstecz. Jeżeli chodzi o uczucia, wspominacie stare rzeczy. To będzie w ogóle takie um, porównywanie tego, co macie teraz, do tego, co było kiedyś, do tego, co już minęło, co może ktoś stracił, słuchajcie. Na pewno bardzo mocne porównywanie, jeżeli miał ktoś innego partnera, to też jest porównywanie do byłego partnera. Gdzieś szukacie jakiejś rzeczy, nie widzicie przyszłości na pewno kolorowej, bo cały czas patrzycie do tyłu. Natomiast drogie strzelce, niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Koziorożec. Do drogie koziorożce, tak jak u panny, uwaga, ponieważ jest to karta ostrzeżenia, karta polityki. Warto zwrócić uwagę, kto jest wokół Was, kto zakłada maski, kto Was oszukuje, kto robi coś, żeby Was po prostu wykorzystywać, bo energetyka tak właśnie zapowiada. Jeżeli chodzi o pracę, zwróćcie uwagę na to, z kim w tym dniu będziecie przebywać. A może być tak, że ta osoba udaje wsparcie, tak, w danej sytuacji, a tak naprawdę będzie chciała odwrócić kota ogonem, coś przeciwko Wam wykonać. Jeżeli chodzi o uczucia, to tak samo uwaga na osoby, które wokół Was w tym dniu będą się kręciły, mogą Was niby podbudowywać, mogą Was wspierać, ale niekoniecznie uczuciami są, um, pra, uczucia ich są prawdziwe, dlatego warto było zwrócić na to uwagę. Jeżeli jesteście w trakcie podpisywania jakichś dokumentów, składania jakichś bardzo ważnych dokumentów, słuchajcie, gdzieś jakiś podpis musi być, uważajcie na pewne kruczki, zwróćcie uwagę na to, czy ktoś Wam nie chce po prostu podłożyć w cudzysłowie świni. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. Wodniczki, zobaczmy. Drugie wodniki, zwróćcie się do własnego wnętrza, bo tylko, tylko wasze wnętrze może Wam podpowiedzieć, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi na przykład o pracę, co musicie poprawić, co musicie polepszyć, w jakim kierunku powinniście iść. Wasze wewnętrzne piękno, wasza mądrość wewnętrzna poprowadzi Was do tego, jakimi krokami powinniście iść. Jeżeli chodzi o uczucia, warto też zwrócić się do własnego wnętrza i popatrzeć na to, co to wnętrze Wam chce przekazać, ponieważ naprawdę macie um, relacje takie, które wychodzą też prosto z Was, tak? Co dajecie, to dostajecie. Zwróćcie na to uwagę, ponieważ możecie pewne relacje naprawić, jeżeli tylko tego będziecie chcieli. Jeżeli są pozytywne wibracje, słuchajcie, to zwracacie się do swojego wnętrza i jeszcze bardziej wchodźcie w tę daną sytuację. Natomiast niech się spełnia i wypełnia to, co dobre, a złe niech odchodzi. No i ryby, ostatni znak zodiaku.
Nic się nie dzieje. Słuchajcie, drogie ryby, będzie to dzień takiej w cudzysłowie nicości, czyli ani dobrze, ani źle. Ani nie przyjdzie żadna zła wiadomość, ani dobra. W ogóle nic nie będzie. Po prostu w tym dniu nie zadziewa się nic, co mogłoby negatywnie wpłynąć na wasze życie. Jeżeli chodzi o pracę, jesteście tam, gdzie jesteście, powoli przechodzicie ten dzień, bez żadnych nowości, bez jakiegoś takiego, wiecie, zatrważającego, z obawami lęku w tym dniu. Jeżeli chodzi o uczucia, to tak samo, normalnie, tak jak dotychczas, tak jak w tym dniu um, ma być, tak po prostu jest, tak jak dzień poprzedni, nic się nowego nie zadzieje. Zatem niech się spełnia i wypełnia tylko to, co dobre, a złe niech odchodzi. Moi kochani, dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego przesłania. Zapraszam na następne czytania i zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Serdecznie też dziękuję wszystkim tym, którzy już to zrobili. Do usłyszenia. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.